Cienie pożądania. W starym dworku na skraju lasu, gdzie mgła ścieliła się niczym płaszcz szeptów, mieszkała Alina, zielarka i czarownica, którą ludzie z okolic omijali z respektem i odrobiną lęku. Mówiono, że jej dotyk leczy rany, a spojrzenie rozpala pragnienia. Ale nikt nie znał jej prawdziwej mocy. Tego wieczoru, tuż po zmierzchu, zapukał do jej drzwi nieznajomy. Wysoki, o oczach ciemnych jak noc bez księżyca. Miał ranę na ramieniu. Świeżą, krwawiącą, zrobioną czymś więcej niż ostrzem. Zraniony przez wilkołaka, powiedziała, nie pytając. A jednak jeszcze żyjesz. To ciekawe. Jego spojrzenie było surowe, ale pełne czegoś pierwotnego. Ty możesz mi pomóc, ale wiem, że pomoc od ciebie ma cenę. Alina uśmiechnęła się zmysłowo i odwróciła gestem, przywołując go do środka. Wnętrze chaty tętniło ciepłem z ognia, zapachem ziół i niewidoczną magią, która unosiła się w powietrzu jak słodki dym. Rzeczywiście, szepnęła, leczenie takiej rany wymaga więcej niż naparów. Wymaga zjednoczenia esencji. Nie protestował. Być może czuł, jak jego ciało zaczyna reagować na jej głos, ruchy, dotyk. Gdy zdjęła szatę, światło ognia zatańczyło na jej nagim ciele. Nie była już tylko zielarką. Była boginią cienia i światła. Zbliżył się, a ich oddech, oddechy splatały się, zanim ich usta to zrobiły. Całowała go z taką intensywnością, jakby znała go od zawsze. Jej dłonie błądziły po jego ciele, a każde dotknięcie było jak iskra. Gdy ich ciała zetknęły się w pełni, magiczna energia otuliła ich niczym peleryna. Złote nici światła snuły się wokół, wirując.
Nie cofaj się, powiedziała, siadając na nim, otulona blaskiem zaklęcia. To więcej niż przyjemność. To rytuał. Ich ruchy były powolne, głębokie, nasycone nie tylko fizycznym pragnieniem, ale czymś więcej. Jakby każde pchnięcie, każdy jęk otwierał starożytny kanał mocy. Jego rana zaczęła się zamykać, jakby ciało samo wiedziało, że w tym uniesieniu kryje się uzdrowienie. Alina zaklęła szeptem, a wokół nich zawisły świetliste symbole, runy stare jak świat. On krzyknął jej imię, a ona przyjęła to jak dar. W ostatnim szczycie rozkoszy świat zdawał się zatrzymać. Przez moment byli poza czasem, zawieszeni między pragnieniem a magią. Cisza po wszystkim była gęsta. Spojrzeli na siebie, już nie obcy. Coś między nimi zostało wymienione. Więcej niż rozkosz, więcej niż magia. Jesteś uzdrowiony, powiedziała cicho, leżąc obok niego. Ale teraz należysz trochę do mnie. Uśmiechnął się, a w jego oczach pojawił się błysk. Może podziękowania, a może pragnienie powrotu.